Siemano, w tym odcinku jestem z Julkowskim, chodź Julek.
O! Siema!
O, Julek, osłabniało! Widzisz? Słabe się zrobiło. I Herobrine to zauważył. Dobrze ci, a tfu na ciebie. Chodź do mojego domu, bo zaczęliśmy... Ej, jakaś skrzynka.
Co?
Ej, mapa jakaś.
No to...
I książka z piórem.
To jest.
Jedzenie. To jest na... O Jezu, koordynaty. I mapa jeszcze do tych pewnie koordynatów. Julek, idziemy zwiedzać. Przygotuj się. Chodź.
Ale zobacz na mapę.
Wiem, widziałem. Chodź.
No. Jakie koordynaty?
Ty nawet koordynatów nie potrafisz używać. Masz łódkę? Wsiadaj.
E, o, jest.
Albo nie. Na później. No, Julek, zejdź. Ja ją wezmę na później. Chodź. No.
No co?
Zdejmij to, zdejmij to, zdejmij to.
Nie. No czemu mnie atakujesz?
Bo to będzie cię przejmowało i za chwilę będziesz wariować pewnie. I mnie będziesz chciał jeszcze zabić.
Nie, nie będę wariować.
No. Z- znam cię i wiem, co ty odwalasz. Czekaj chwilę. Dobra. Y, koordynaty są takie, Julek. Zapamiętaj. dwa, zero, dwa.
Jak widać już.
Tam trzeba iść? Tak, tam. Czekaj, bardziej. O! No Julek! A zabij go, a ja będę szukać tu. Nie, nie co trafi. Masz jakieś bloki?
Eee, proszę.
Dwa, jeden, dwa,
Bo ja mega, mega długo zbierałem dirta i mam jeden, nie, dwa staki chyba mam.
jeden, dwa, pięć. To daj. Jeden, dwa, pięć, czyli tam.
No, poczekaj, stój w miejscu, dam ci już stak.
Nie mogę. Daj.
Masz.
Chodź do mnie. Jeden, dwa, pięć.
Jak sprzedaż, nie wiem, po co tyle dirta zbierałem.
Jeden, dwa, pięć. Jeden, dwa, pięć. Jeden, dwa, pięć. Idziemy wpierw do jeden, dwa, pięć, później... Czekaj chwilę, będziemy musieli do dwieście dwa później. jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, pięć. Oj.
I co jest? Co tu robi złoto?
Nie wiem, no wcześniej jak...
No nie bij mnie!
Nie bijecie!
Bije. No!
Nie bijecie, Julek!
Chodź.
Bo ja cię zaraz walnę wtedy. I nie będzie już tak fajnie.
Grozisz mi? dziewięć, dwa... Ile? Julek. My musimy przejść tysiąc kratek. Znaczy, nie ty, tysiąc... Nie wiem czego tysiąc, ale Julek... To jest... To jest za daleko.
Porąbane.
To jest za daleko, Julek. Ty sobie tego nie wyobrażasz, Julek. Skacz. Bo tutaj będą te wiesz co. Julek! Julek, spróbuj nie... Julek! Jezu, prawie zginęłem. Gdzie ty jesteś?
Ja też prawie.
dziewięć, dziewięć, dwa, cztery. Chodź do przodu. dziewięć, dziewięć,
Tysiąc kratek? Ktoś jest nienormalny?
dziewięć, dwa, cztery. Musimy płynąć wodą. Julek, szybko, moby cię gonią, chodź. Zjedz i, i wsiadaj do łódki mojej.
Ła!
Ja wiem, gdzie to jest. Wsiadaj. Julek, szybko!
Ginąłem.
Dobra. Tepnę cię. Ale Jul- Filipowix, jak to oglądasz, to sorry, użyję twojej komendy. Wsiadaj! dziewięć, dwa, pięć.
Ja,
Gdzie są dziewięć, dwa?
ja będę patrzył na mapę, kiedy się pojawimy na kursorze.
Dobra. Nie no, nie, to no. Pomyliliśmy. Czekaj, ja tutaj będę powoli jechać. Aby się nam załadowało mapa. Ty, no Julek, no co ty zrobiłeś?
Nic.
No i Julek, nie rozwalaj. Czemu rozwalasz?
Odwala.
Właśnie Hero, właśnie to jest tak duża kratka, że coś takiego się dzieje. dziewięć, dwa, pięć. Julek, jesteś?
To się odwala.
No Julek, no. Hero.
Cof. Czekaj, ja będę patrzył na kratki, cię nas cofa.
dziewięć, dwa, pięć. Czekaj, sprawdzę. Tak, dziewięć, dwa, cztery, dobra, dziewięć, dwa, pięć, a nie ma różnicy. Dobra, Julek, za chwilę będziemy.
Nawet szybko to jest, jak... Myślałam, że będzie dłużej. Chodź, Julek.
Mam łódkę drugą jakby co.
Dobra, chodź, Julek.
Ej, Minecraft się zlogował, no nie!
U ciebie się zlagował chyba, czy nie? Nie, u mnie też. Dobra, Julek, zlagował się Minecraft. Widzowie, sorry, ale... No. O!
Odlogował się. O.
Dobra, chodź. O, Julek, dobra. To Julek, tu są jeszcze jakieś postacie, dobra. Julek, to będzie tutaj, biegnij szybko. Mało czasu. Julek! Co to jest?
Co to jest?
To jest góra Herobrine'a. Ej, za tobą! Pomóż mi, walcz! Julek, musimy tu przeżyć!
A?
Julek! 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 Jedz, jedz ciągle, jedz, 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 jedz.
Nie mogę już jeść.
Mi się zbagowało, że nie mogę... O, dobra, dawaj, Julek. Musimy tu wejść jakoś.
Dobra, prawie, prawie zginąłem. Musimy...
Julek, musimy, musimy tu wejść. Tylko jak? Chodź.
Czy ty chcesz się podbudować?
No, a masz jakiś inny...
Czy ty nas się...
Masz jakiś inny wybór?
Nie wiem.
Ej, bo my dirta nie będziemy mieli.
Pozyskać eletrę?
Jak elitrę? Nie będziemy mieli jednak. Ej, mam cztery bloki. Julek. Julek?
Co?
Chodź tutaj, ja tu jestem. Chodź. Co się dzieje? Co jest grane? Julek! Trzy Herobrine'ów, dawaj ich! Julek! Julek, to jest walka ostateczna! Masz łuk? Masz łuk, Julek?
Nie! Czekaj, może... Sprawdzam. Mam!
Strz strz daj mi, daj mi, Julek! Julek, daj mi, Julek!
Nie! Rzuciłem!
I strzały!
Nie! Strzał!
Julek, to jest nasz koniec!
Ła!
Musimy tak zrobić, aby podeszli.
Ała! Zaraz!
Julek, robię mury z diamentów. Wiem, że to zły pomysł, ale nie mamy innego planu. Julek. Julek, przeżyj to. O! Julek! Dawaj go! Dawaj, Julek! Jeden odleciał, jeden odleciał, jeden odleciał. Zabiłem jednego! Jeden zginął, jeden zginął, Julek! Julek, jeden zginął.
Co się dzieje? Jeden zginął. O nie, mój miecz. Ej, tutaj jest! Dawaj go, no Julek!
Ła! Bije!
No nie! No Julek! Chodź tutaj, nie, stój tutaj, chodź Julek! No, chowaj się. Chodź, oni muszą sami podejść.
Idzie! Pięć widzę.
No Julek!
Tutaj. Ale jest jeden.
No właśnie. Masz go nie odpychać, Jul... No ty mnie nie rozumiesz, za chwilę... Dobra, zginiesz sam. Nie moja wina. Stój tutaj. Jak ja... Teraz używamy mojego sposobu. Stój. Ciągle stój. Czekaj. Stój, stój. Dobra, zabijam! Zabiłem! Jeden został! Julek! Pokonamy ich! Julek! Jest! Julek! Udało się! Julek! Czy to jest koniec?